Pani profesor Grażyna Cichocka, technolog żywności w programie u Rymanowskiego informuje, że MERCOSUR to jeden wielki przekręt, który wytnie z naszego rynku rodzimą produkcję, a jakość żywności z krajów Ameryki Południowej określa jako niejadalną. Posłuchaj tego.
Będzie wchodzić w życie umowa z krajami Mercosuru, czyli krajami Ameryki Południowej. Unia Europejska, więc też Polska, otworzy drzwi na żywność z tamtego regionu. Wszystko na to wskazuje, że ta żywność będzie tańsza.
Jakiś czas.
E, czyli sądzi pani, że potem będzie droższa?
Oczywiście, że tak. A czy to trudno wyciąć konkurencję?
Czyli co, najpierw damy ceny, które wytną konkurencję, a potem podniesiemy?
Tak, a potem jak będzie monopol, no to będziemy, będą ceny dowolne.
No dobrze, i pani krytykuje tę żywność i uważa pani, że to będzie żywność gorszej jakości, o mniejszych walorach zdrowotnych czy prozdrowotnych, no ale przecież na czele Unii Europejskiej, czy też w ramach Unii Europejskiej są instytucje, które powinny zajmować się bezpieczeństwem żywnościowym i one z pełną świadomością otworzyłyby granice na coś, co będzie nam szkodzić.
Ja się obawiam, że dla wybrańców losu będzie żywność dobrej jakości, a reszta zostanie potraktowana tym, co nam przywiozą. Ta żywność będzie niejadalna. Jeżeli transport drogą morską trwa około czternastu dni, a przecież musi być załadunek, rozładunek. Jeżeli sieci handlowe będą żądały tych długich okresów przydatności do spożycia, to mięso, mięso z krajów Mercosur nie będzie jadalne. A tutaj i o śladach węglowych zapomniano, i o środowisku zapomniano.
To może też będą transportowani,
To jest prze-, to będzie do, to będzie przekręt dwudziestego pierwszego wieku.
to może umowa z Mercosur, tak?
Oczywiście, że tak.
To może też będzie transport lotniczy i na przykład ta wołowina z Argentyny będzie lecieć do nas, do Warszawy albo do Berlina.
No i wtedy będzie kosztowała dwieście złotych za kilogram.
Yy.
No i przewidują, że spożycie mięsa zmaleje. Więc to będzie cios nie tylko dla polskiego rolnictwa, ale i dla konsumentów. To będzie cios przede wszystkim w nasze zdrowie. Ta żywność nie będzie jadalna.
A może, jeśli będzie tak, jak pani twierdzi, że ta żywność nie będzie jadalna, to wtedy ludzie docenią polską żywność.
No tak, ale jak polskie rolnictwo będzie już wykasowane,
Może uda się jednak uratować.
to jak to odwrócić?